Ławka woskowana S I L czternaście. Ławka woskowana S I L czternaście. Kategoria: ławki woskowane. Cena dwieście siedemdziesiąt dwa przecinek zero zero P L N. Solidna ławka drewniana z ładnie prezentującym się oparciem. Ławka dostępna jest w wielu wariantach A, B, C, D z możliwością wykonania dowolnej długości ławki. Kolor wybarwienia drewna do wyboru. Ławka wykonana z litego drewna sosnowego z możliwością wykończenia jej lakierem lub woskiem oraz wyboru koloru wybarwienia drewna. Wymiary. Wysokość dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. Szerokość sto centymetrów. Istnieje możliwość wykonania ławki o innej długości siedziska. Głębokość pięćdziesiąt centymetrów. Ławka występuje w czterech wariantach. A. Ze skrzynią bez podłokietników. B. Ze skrzynią z podłokietnikami. C. Bez skrzyni bez podłokietników. D. Bez skrzyni z podłokietnikami. Cena. Wersja woskowana. Wariant A i B trzysta osiemdziesiąt złotych za M B. Wariant C i D dwieście siedemdziesiąt dwa złote za M B. Wersja lakierowana plus dziesięć procent. Strukturyzacja drewna woskowanego plus dwadzieścia procent. Przykładowa wycena dla ławki o długości sto pięćdziesiąt centymetrów. C i D dwieście siedemdziesiąt dwa złote x jeden przecinek pięć metra równe czterysta osiem złotych wosk plus dziesięć procent lakier.